O wejście do ścisłego finału walczyło około 40 osób i choć chętnych, by wziąć udział w konkursie po naszymu, czyli po śląsku, było znacznie więcej, to w 25. edycji uczestniczyli najlepsi z najlepszych.
Stanęli w szranki wszyscy laureaci dotychczasowych 24 edycji, a więc zdobywcy pierwszego, drugiego i trzeciego miejsca. No, to była taka wyższa półka, Liga Mistrzów.
I jak na prawdziwą Ligę Mistrzów przystało, poziom konkursu był bardzo wysoki.
Przede wszystkim autentyczność i najlepiej, żeby był tak to temat, który jeszcze nie był poruszany, a tych tematów za te 25 lat było bardzo dużo. Przecież ponad 2000 uczestników się przewinęło, więc nie tak łatwo trafić z tematem.
Bo Ślązak Roku to prawdziwy człowiek orkiestra, podkreśla Maria Pańczyk-Poździej, inicjatorka konkursu.
Musi znać ten język serca, którym się posługuje, czyli swój dialekt. To jest warunek, bo to jest konkurs na znajomość śląskich dialektów. No a potem, no, musi być trochę artystą, musi być trochę jakimś psychologiem, znawcą duszy ludzkiej, musi wiedzieć, czym można kogoś zainteresować. No sam musi być jakimś człowiekiem wielu pasji.
A takimi są laureaci wszystkich dotychczasowych edycji. Dodatkowo przemawia przez nich duża skromność i radość z najprostszych rzeczy.
Ja już wygrałam, to jest takie jakby dodatkowe, skoro zaproponowano nam, żeby jeszcze raz wystąpić, czemu nie spróbować? No miło było znowu stanąć na środku tam i coś powiedzieć do ludzi.
Jest ôkropnie skrōmny synek, co bydzie, to bydzie, wyda sie, ze wszyskigo sie trza radować. No mōmy teraz tyn szczypny jubileusz, 25 lŏt, a tyn jubileusz to je, no, jakby wōm powiedzieć, tak choćby pół Abrahama. Te 25 lŏt, kożdy je młody, a jak mi starka gŏdała, niy ma normalnie starych ludzi, ino kożdy je abo blank młody, abo młody, abo w piyknym wieku. Tak mi zawsze starka gŏdali. No i jŏ sie ciesza, bo jŏ je w tym blank piyknym wieku.
Konkurs był okazją do zaprezentowania swoich umiejętności językowych i porozmawiania o znaczeniu gwary. Czy gorol taki jak ja może się nauczyć śląskiej godki?
No, mnie się wydaje, że nie. Bo nie ma tego akcentu, to trzeba wynieść z domu, od rodziców, od babci, od małego bajtla, trzeba w tym żyć. Będzie rozumiał, będzie mówił, ale to nie jest ten akcent.
Trzeba po prostu umieć się dogadać, podkreślają młodzi Ślązacy.
Trzeba byłoby rzōndzić po naszymu tak, żeby nas każdy rozumiał, a trzeba też rzōndzić piykną polszczyzną, żeby mnie inni zrozumieli. I to są tak jakby dwa języki, bo rzōndzim po swojemu do wszystkich moich kamratów i koleżanek w Szkole, a z tymi, co sie niy umiōm dorzōndzić, to musim po pańskimu, bo inaczyj niy zrozumiejōm.
Ślązakiem roku 2015 został Józef Jędruś z Miasteczka Śląskiego, który zajął drugie miejsce w 2006 roku. Jak podkreśla, to dla niego ogromny zaszczyt i jeszcze większa radość.
Dostać takõ nagroda to niy, że no prestiż, to jest mistrzostwo świata. Ludzie na Śląsku to jest mistrzostwo świata. Jeżech wdzięczny, wdzięczny jury, że no kajś tam dostrzegło w tym moim monologu, w tym moim takim śmiesznym monologu, niecodziennym, coś wartościowego, dobrego.
Tytuł honorowego Ślązaka Roku trafił do zespołu pieśni i tańca Śląsk.
Fajeczkę kurze, mam króliki we chlewiku i gołąbki w gołębniku.
I na sam koniec małe podsumowanie.
Można powiedzieć, że przez konkurs przewinęło się około 2000 uczestników, że przyjeżdżali na konkurs ludzie z najodleglejszych rejonów Śląska, czyli z rubieży Opolszczyzny po Jaworzynkę, Cieszyn i powiedzmy i Zaolzie, że w konkursie właśnie uczestniczyli i z Czech, i z Niemiec uczestnicy.
Imprezę uświetniły występy Anny Wyszkoni, Haliny Kunickiej i Krzysztofa Respondka.
Ladōw cało kupa, a najsōmprzōd nudelsupa. Jŏ sie eating ślōnske kluski every day.